Witajcie w dzisiejszym materiale. A w dzisiejszym materiale sobie kopiemy dziurę pod tą beczkę. Będziemy tą beczkę na wodę wkopywać sobie tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, idzie dosyć fajnie, taka miękka ziemia i fajna ziemia. Patrzcie sobie. Fajna ziemia. Będziemy mieli tutaj beczuszkę. Jedna tam, na wodę, tą główna woda, tam gdzie jest kranik, a druga będzie w tym miejscu. Będzie padać deszcz albo coś, no to będziemy mieli wodę i przy okazji jakby to się ją naleje się do połowy i będzie do podlewania. To, co jest tutaj tak bliziutko. Czy tam truskawki, które mamy przykryte, jak widzicie. Są przykryte już truskawki. Beczkę mamy włożoną. Jak widzicie, będzie tak niziutko. Dosłownie. Widzicie, tak niziutko. No taka połowa, tak jakby. Taka połowa, no. Takie 50, takie 25 litrów. Bo ona jest chyba 50 litrowa. Tak mnie się przynajmniej wydaje. A jeśli wam się materiał podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. No już zasypywania wam nie będę pokazywał, ale tyle, że coś tutaj u nas się dzieje. Coś tam będziemy sobie wkopywać. Zapraszam do następnych, do starych filmów i do czekania na nowe filmy.